Historia nie ma współczucia dla człowieka, który źle wybiera. Bez aplauzu, bez litości, tylko powolny upadek, cichy i nieodwracalny. A zanim większość mężczyzn uświadomi sobie, co zrobili, stoją już na pogrzebie własnego potencjału. Nie dlatego, że byli słabi, ale dlatego, że wpuścili niewłaściwą kobietę do bram swojego życia i nie zauważyli, że trzyma ona zapałkę. Nikt cię nie ostrzega, twoja matka tego nie zrobi, twoi przyjaciele nie mogą, a społeczeństwo czerpie z twojej ślepoty zyski. Ale Machiavelli wiedział. Wiedział, że upadek wielkich ludzi rzadko był dziełem losu. Był prawie zawsze wyborem, głupim, pięknym, uwodzicielskim. I podczas gdy współczesna kultura sprzedaje mężczyznom romantyczne złudzenia, miłość, lojalność, razem na dobre i złe, Machiavelli oferował coś o wiele bardziej użytecznego – rzeczywistość. Ludzie na ogół oceniają bardziej oczami niż rękoma, pisał. Każdy widzi, kim wydajesz się być, niewielu wie, kim naprawdę jesteś. Większością mężczyzn rządzi to, co widzą, ale mądry człowiek przenika iluzję. Widzi poza makijażem, krągłościami, urokiem. Studiuje jej wzorce, jej wartości, jej dyscyplinę. Nie wtedy, gdy ona występuje, ale kiedy myśli, że nikt nie patrzy. Pozwól, że przedstawię ci pierwszą brutalną zasadę. Istnieją tylko dwa typy kobiet, korzystne albo destrukcyjne. Tyle, nie ma może, nie ma pracuje nad sobą. Nie masz to skomplikowane. Ona albo pomnaża twoje życie, albo powoli, subtelnie, całkowicie je osusza. A oto mroczna prawda. Większość kobiet opanowała dziś sztukę pozorowania korzyści, żyjąc jednocześnie pasożytniczo. Uśmiechają się słodko, podczas gdy zatruwają twój cel. Chwalą twoją ambicję, jednocześnie ściągając cię z kursu, a ty, jeśli nie jesteś suwerenny, nazwiesz to miłością. Ten film nie jest o nienawiści. Jest o strategii. Ponieważ jeśli nie staniesz się zimnym okiem w swoim wyborze, wykrwawisz się, nazywając to zobowiązaniem. Machiavelli ostrzegał, kto chce oszukiwać, zawsze znajdzie kogoś, kto da się oszukać. A mężczyzna, który wybiera w oparciu wyłącznie o piękno, podpisał już kapitulację. Po prostu jeszcze nie odczuł konsekwencji. Największym niebezpieczeństwem nie jest sama kobieta, jest nim twoja niezdolność do rozróżniania. Piękno oślepia niezdyscyplinowanego mężczyznę, a w świecie, który uczy mężczyzn uwielbiać wygląd i lekceważyć treść, nic dziwnego, że większość pada u stóp tego, Co wygląda dobrze, przechodząc obok tego, co jest dobre. Ale Machiavelli nie pisał dla romantyków. Pisał dla władców, a władca nigdy nie pozwala, aby bramy jego królestwa zostały naruszone przez emocje przebrane za okazję. Destrukcyjna kobieta nie musi podnosić głosu. Wystarczy, że odwróci twoją uwagę od twojego celu, twojej ścieżki, twojego kodeksu. Osłabia twój ogień, zmuszając cię do jego wyjaśniania. Rozwadnia twoją dyscyplinę, nazywając ją sztywną. I zanim się zorientujesz, wymieniłeś swój tron na jej komfort. Mądry człowiek widzi iluzję taką, jaka jest. Emocjonalna broń ukryta za tuszem do rzęs i komplementami. A kiedy patrzy na kobietę, nie pyta, czy jest piękna? Pyta, czy potrafi stać u boku mojej wizji, nie próbując jej kontrolować? To jest test. I większość mężczyzn nigdy nie zadaje tego pytania, dopóki wszystko, co zbudowali, nie zniknie. Oto twoja następna zasada. Nigdy nie wybieraj kobiety, która lekceważy męski autorytet. Nie ma znaczenia, jak słodko brzmi, kiedy czegoś chce. Nie ma znaczenia, jak oszałamiająco wygląda w sukience. Jeśli rywalizuje z twoim przywództwem, zamiast się z nim harmonizować, odejdź. Jeśli kwestionuje twój kierunek bez mądrości, opuść ją. Jeśli widzi twoją siłę jako zagrożenie, a nie schronienie, nie jest twoją kobietą. Jest burzą przebraną za słońce. Machiavelli rozumiał władzę. Wiedział, że ci, którym nie uda się jej zabezpieczyć, stają się niewolnikami sił, które kiedyś próbowali okiełznać. Myślisz, że poradzisz sobie z jej dramatem. Myślisz, że możesz wynegocjować szacunek. Myślisz, że miłość to naprawi. Nie, nie naprawi, ponieważ kiedy ją wybierzesz, to ona dzierży władzę, którą oddałeś. Odwróciłeś się od niej, ubrałeś to w aksamitne słowa, takie jak kompromis, zrozumienie, partnerstwo. Ale Machiavelli wiedział to, o czym większość współczesnych mężczyzn zapomniała. O wiele bezpieczniej jest budzić strach niż miłość, jeśli nie można budzić obu uczuć. A zanim źle zrozumiesz, nie chodzi o bycie okrutnym. Chodzi o bycie szanowanym. Mężczyzna, który nie potrafi wzbudzić szacunku u swojej kobiety, nigdy nie utrzyma jej lojalności. Kobieta przetestuje twoje standardy, aby znaleźć twój kręgosłup. A kiedy go nie znajdzie, znienawidzi cię za to. Nie odejdzie. Zostanie wystarczająco długo, by cię zniszczyć. A kiedy skończy, szepnie, zmieniłeś się.
Nie, załamałeś się, a ona patrzyła, jak to się dzieje. Nauczono cię wierzyć, że męskość musi być zawsze łagodna, że przywództwo musi być zawsze demokratyczne, że prawdziwa siła polega na kompromisie, zwłaszcza z kobietami. Ale Machiavelli ostrzegał, co dzieje się, gdy władza zostaje rozcieńczona, znika. W momencie, gdy pozwalasz na negocjowanie swojego autorytetu, już go oddałeś. Ona nie uszanuje mężczyzny, który przeprasza za prowadzenie. Może się uśmiechnąć, może skinąć głową, ale w głębi duszy będzie wiedziała, że niczego nie bronisz. A gdy tylko kobieta poczuje, że twój kręgosłup ugina się dla jej komfortu, straci wszelkie pragnienie, by stać u twojego boku, ponieważ w głębi duszy nawet najbardziej współczesna kobieta chce podążać za mężczyzną, którego nie może poruszyć. To nie znaczy, że masz być nieuprzejmy. Oznacza to bycie klarownym. Klarownym w swoich oczekiwaniach, klarownym w swojej wizji, klarownym w swoich granicach. Ponieważ jeśli potrafi tobą wstrząsnąć łzami, uwieść cię do uległości lub wykłócić się o odstępstwo od dyscypliny, nie jesteś jej mężczyzną. Jesteś jej projektem, jej kukiełką, jej zastępcą, dopóki nie wejdzie ktoś z kręgosłupem. Nie zyskujesz lojalności miłością. Zyskujesz ją, będąc mężczyzną, którym nie da się manipulować. Twoje trzecie przykazanie brzmi: obserwuj, jak radzi sobie z nudą. Każda kobieta może być słodka, gdy jest rozrywkowa, gdy dostaje prezenty, gdy twoja uwaga jest stała, ale zobacz, co się dzieje, gdy dreszczyk emocji mija. Czy tworzy spokój? Czy też wznieca chaos, byle poczuć, że żyje? Wtedy ukazuje się jej prawdziwa natura. Kobieta, która potrzebuje dramatu, aby coś poczuć, zniszczy twoją przyszłość w momencie, gdy prawdziwe życie zażąda cierpliwości, skupienia lub samokontroli. Chcesz kobiety, która potrafi usiedzieć w bezruchu, a nie takiej, która spala twoje królestwo tylko dlatego, że się nudzi. Potem jest kłamstwo, które mówi ci społeczeństwo. Jej przeszłość nie ma znaczenia. Jesteś niepewny, jeśli cię to obchodzi. Machiavelli zaśmiałby ci się w twarz, bo wiedział. Obietnica dana była koniecznością przeszłości. Słowo złamane jest koniecznością teraźniejszości. Jej przeszłość to twoja przyszłość. Kobieta, która zdradziła innych przed tobą, nie zaczyna z tobą od nowa. Ona udoskonala metodę. Jeśli jej historia to chaos, jej przyszłość z tobą nie będzie inna. Nie ignoruj znaków ostrzegawczych tylko dlatego, że uśmiecha się, gdy kłamie. Kolejna zasada. Nigdy nie wiąż swojej spuścizny z kimś, kto szydzi z twojej misji. Jesteś mężczyzną z wizją, albo powinieneś nim być. A mężczyzna z wizją nie żeni się z pożądaniem.
Wiąże się z misją. Jeśli lekceważy twoją dyscyplinę, jeśli przewraca oczami na twoją ambicję, jeśli uwielbia uwagę, ale śmieje się z twojej spuścizny, nie jest twoim sojusznikiem, jest twoim zamachowcem. Kobieta, która nie radzi sobie z bezruchem, będzie pragnąć zakłócenia. A jeśli go nie ma, stworzy je. Kiedy światło reflektorów gaśnie, kiedy prezenty się kończą, kiedy życie staje się stabilne, staje się niespokojna. Niepokój u kobiety nie jest nieszkodliwy. Często jest korzeniem niewierności, dramatu i sabotażu przebranego za emocjonalną spontaniczność. Machiavelli nazwałby to tym, czym jest? Niezdyscyplinowaną duszą, niebezpieczną dla każdego mężczyzny na misji. Jeśli zignorujesz tę cechę, nie zniszczy cię głośno. Zrobi to subtelnie, pasywną wątpliwością, emocjonalnym wycofaniem, gdy skupiasz się na swoim rzemiośle, urazą, gdy nie tańczysz dla jej chaosu. A potem jest jej przeszłość. Powiedziano ci, że jej przeszłość jest nieistotna, ale to kłamstwo mające na celu utrzymanie twojej ślepoty. Kobieta, która skacze z mężczyzny na mężczyznę, nie ceni głębi, ceni nowość. Kobieta, która zdradziła innych, nie potrzebuje uzdrowienia, potrzebuje odpowiedzialności. Nie jesteś jej zbawcą, nie jesteś jej drugą szansą. Jesteś następnym rozdziałem w jej wzorcu, chyba że postawisz granice. Patrz na jej wzorce, a nie na jej obietnice. Ponieważ kobieta, która szydzi z twojej misji, pewnego dnia będzie szydzić z twojego upadku i nazwie to rozwojem. Oto prawda, której żaden mężczyzna nie chce usłyszeć. Ale każdy prawdziwy mężczyzna musi być posłuszny. Jeśli nie boi się cię stracić, nigdy cię nie doceni. Kobieta, która wierzy, że zawsze będziesz, bez względu na to, co powie, bez względu na to, ile wartości przestanie wnosić, znienawidzi cię za to. Dlaczego? Ponieważ to, co nic nie kosztuje, jest nic nie warte. A Machiavelli wiedział, mężczyzn należy albo pieścić, albo zmiażdżyć. Nie ma środka. Kobiety zrobią to samo z tobą. Jeśli nie może cię stracić, będzie tobą kontrolować. Jeśli boi się cię stracić, wzniesie się, by sprostać twoim standardom. Nie chodzi tu o granie w gierki. Chodzi o utrzymanie ramy. Mężczyzna, który chce odejść, zawsze dzierży władzę. A żadna kobieta nie szanuje mężczyzny, który wymienia tę władzę na komfort. Przestań nagradzać brak szacunku większą uwagą. Przestań błagać o lojalność aktami desperacji. Przestań zginać swój kręgosłup, by uniknąć samotności. Machiavelli nie pisał dla miękkich mężczyzn. Pisał dla władców. A władca nie wyjaśnia swojej wartości. On jej strzeże, on ją testuje. Wybiera ją w oparciu o standardy, a nie uczucia.
I to prowadzi nas do następnego przykazania. Wybierz kobietę, której obecność wzmacnia twoją dyscyplinę, a nie ją zmiękcza. Niewłaściwa kobieta będzie cię kusić, by opuścić siłownię, śmiać się z twoich granic i nazywać twoją ambicję przesadą. Zrobi to, uśmiechając się. Nazwie to miłością. Ale to zdrada, ponieważ prawdziwa kobieta, korzystna kobieta nie błaga cię, byś pozostał miękki. Ona rzuca ci wyzwanie, byś pozostał ostry. Kobieta, która nie boi się cię stracić, nigdy prawdziwie nie doceni tego, co ma. Może twierdzić, że cię kocha. Może nawet w to wierzyć. Ale bez tego ukrytego napięcia, tej świadomości, że możesz odejść w każdej chwili, zacznie popadać w samozadowolenie lub, co gorsza, cichą pogardę. Dlatego kobiety instynktownie testują granice. Nie chodzi o okrucieństwo. Chodzi o potwierdzenie. Chcą wiedzieć, czy ten mężczyzna jest prawdziwy, czy jest solidny, czy tylko udaje siłę, by mnie zatrzymać? Jeśli drgniesz, ona wie. Jeśli się ugniesz, posiada cię. Mężczyzna, który nie może odejść od kobiety, nie może jej prowadzić. A Machiavelli rozumiał to wieki temu, na długo przed tym, jak psychologia nadała temu nazwę. Szacunek ma korzenie w obawie, nie strachu przed nadużyciem, strachu przed konsekwencjami, strachu przed twoją nieobecnością. I ten strach utrzymuje ją w osadzeniu w rzeczywistości, a nie w fantazji. Więc podczas gdy inni mówią ci, żebyś się otworzył, Machiavelli powiedziałby ci, żebyś naostrzył swoją krawędź. Ponieważ jeśli kobieta może pozostać w twoim życiu, lekceważąc twoje wartości, nie jesteś jej królem, jesteś jej głupcem. A historia jest pełna głupców, którzy kochali zbyt łagodnie i stracili wszystko. Teraz pozwól, że zwrócę się do mężczyzny, który jest już uwięziony. Mężczyzny, który to słyszy i myśli, jest za późno. Już źle wybrałem. Nie, nie jest za późno, ale będzie to kosztować. Będzie cię kosztować twój komfort, twoją dumę, może twoje pieniądze, może lata, których nigdy nie odzyskasz. Ale zadaj sobie pytanie, co jest droższe, odejście teraz, czy powolne umieranie przez następne dwadzieścia lat? Bo nie popełnij błędu, niewłaściwa kobieta cię wyssie. A kiedy będziesz pusty, i tak odejdzie. Nie dlatego, że jest zła, ale dlatego, że natura nie ma współczucia dla mężczyzny, który odmawia prowadzenia samego siebie. Machiavelli wiedział, że ludzie szanują to, co boją się stracić. A jeśli nie boi się cię stracić, to dlatego, że nauczyłeś ją, żeby się nie bała. To się kończy dzisiaj. Nie jesteś tu, by być emocjonalną gąbką, postacią drugoplanową w jej historii, naprawiaczem zepsutych rzeczy.
Jesteś tu, by budować, a to, co zbudujesz, albo zostanie wzmocnione jej obecnością, albo spalone przez jej naturę. Większość współczesnych mężczyzn nie zawodzi, bo są słabi. Zawodzą, bo zostali wyszkoleni, by wierzyć, że ich słabość to miłość. Nazywają poddanie współczuciem, nazywają ciszę pokojem, nazywają zdradę siebie oddaniem, ale Machiavelli zdarł to złudzenie. Książę, który sam nie jest mądry, nie może być mądrze doradzany. Co to znaczy? Jeśli jesteś słaby, przyciągniesz tylko kobiety, które to wykorzystają. Pomylisz ich chaos z chemią i będziesz ciągle nazywał się pechowcem, podczas gdy w rzeczywistości jesteś po prostu niezdyscyplinowany. Najbardziej niebezpieczne kłamstwo, jakie mężczyzna może sobie powiedzieć, to ona się zmieni. Nie, nie zmieni się. Dostosuje się tylko na tyle, by cię utrzymać. Potem wróci do chaosu, który potajemnie ją ekscytuje, ponieważ nigdy nie byłeś mężczyzną, za którym podążała, tylko takim, którym zarządzała. Prawda jest taka, że nie utknąłeś. Jesteś uzależniony. Uzależniony od nadziei, że tym razem będzie inaczej. Że ta następna kłótnia doprowadzi do przełomu. Że twoja cierpliwość, twój ból, twoje poświęcenia zostaną spłacone lojalnością. Nie zostaną, ponieważ kiedy wybierasz niewłaściwą kobietę, już zawarłeś kontrakt, w którym tracisz z założenia. Za każdym razem, gdy idziesz na kompromis, by uniknąć konfliktu, tracisz autorytet. Za każdym razem, gdy uciszasz swoją prawdę, by zachować spokój, tracisz szacunek. A gdy tylko poczuje, że zbudowałeś swoje życie wokół jej aprobaty, użyje tego, by przekształcić cię w coś mniejszego. Maki nie pisał dla mężczyzn, którzy potrzebują terapii. Pisał dla mężczyzn, którzy muszą odzyskać tron własnego umysłu. A pierwszym krokiem jest przyznaj, że się poddałeś, a następnie powstań. Nie dla zemsty, ale dla odrodzenia, ponieważ mężczyzna, którym byłeś, jest powodem, dla którego została. Mężczyzna, którym musisz się stać, jest powodem, dla którego ona nie przetrwa twojej przyszłości. Oto, czego żaden mówca motywacyjny ci nie powie. Żadna kobieta na ziemi nie jest twoim celem. Ani jedna. Twoim celem jest twoja misja, twoja dyscyplina, twoja spuścizna. Kobieta może to uzupełnić albo zniszczyć, ale nigdy nie może tego zastąpić. A jednak większość mężczyzn dziś odwraca równanie. Czynią ją misją. Krążą wokół jej emocji. Budzą się każdego ranka, goniąc za jej walidacją i zastanawiają się, dlaczego ona traci szacunek. Ponieważ kobiety nie ufają mężczyznom, którzy wokół nich krążą. Ufają mężczyznom, którzy krążą wokół niczego poza swoim celem. Dlatego ta sama kobieta, która nie szanuje jednego mężczyzny, będzie czcić innego. Nie dlatego, że się zmieniła, ale dlatego, że zmieniła się rama. Oto brutalna lekcja. Nigdy nie wybieraj kobiety, która nie może prosperować pod twoją nieobecność. Chcesz wiedzieć, kim ona naprawdę jest? Cofnij się, zniknij, obserwuj, czy się pomnaża, czy też rozpada w momencie, gdy twoja uwaga znika. Jeśli nie potrafi utrzymać linii, gdy nie patrzysz, zdradzi ją w momencie, gdy życie cię przetestuje. Machiavelli uczył władców fortyfikować swoje miasta, kontrolować swoje granice. Ty nie różnisz się niczym. Twoja energia to twoja twierdza. Twoje standardy to twoje bramy. Wpuść niewłaściwą kobietę, a nie będzie to inwazja. Będzie to powolny upadek od wewnątrz. A oto część, która boli. Większość mężczyzn, którzy upadają, wiedziała, że była niewłaściwą kobietą. Po prostu brakowało im siły, by odejść. Mężczyzna bez misji staje się sługą swoich emocji i niewolnikiem jej emocji. A w momencie, gdy stawiasz kobietę w centrum swojego życia, instynktownie zaczyna testować, czy kiedykolwiek byłeś stworzony do prowadzenia. Nie chcę być twoim tlenem. Chcę czuć twój ogień, dlatego twoja nieobecność jest ostateczną miarą. Nie po to, by grać w gierki, ale by ukazać jej prawdę. Czy pozostaje opanowana? Czy strzeże tego, co zbudowałeś? Czy szuka walidacji gdzie indziej, gdy tylko przestajesz karmić jej ego? Większość mężczyzn nigdy tego nie testuje, ponieważ boją się tego, co mogą znaleźć. A ten strach utrzymuje ich lojalnymi wobec fantazji, zamiast lojalnymi wobec siebie. Twoje standardy nie są żądaniami. Są obroną przed manipulacją, przed rozproszeniem, przed upadkiem. Machiavelli ostrzegał władców, by nigdy nie przepuszczali wrogów przez bramy, ale współcześni mężczyźni oddają klucze kobietom, które ledwo znają, a potem płaczą ze zdrady, gdy ich spokój spala się. Nie chronisz tylko swojego serca, chronisz swoją spuściznę. A kobieta, którą wybierasz, albo pomaga ci ją wzmacniać, albo układa cegły pod twój upadek, uśmiechając się w twoich ramionach. Pozwól, że powiem ci, dlaczego większość mężczyzn ignoruje każdą czerwoną flagę, bo w głębi duszy wierzą, że są wyjątkiem. Myślisz, że twoja miłość jest inna? Myślisz, że twoja cierpliwość ją zmieni? Myślisz, że jeśli poczekasz wystarczająco długo, w końcu zobaczy twoją wartość. Nie zobaczy.
Nie jesteś jej ojcem. Nie jesteś jej terapeutą. Nie jesteś jej Bogiem. Jesteś mężczyzną, a czas mężczyzny to jego życie. Każda chwila, którą spędzasz na próbach reformowania kobiety, która odmawia rozwoju, jest chwilą, którą kradniesz swojemu przyszłemu ja. Machiavelli nie owijał w bawełnę. Mądry człowiek robi natychmiast to, co głupiec robi w końcu. Jeśli zostajesz z niewłaściwą kobietą, bo boisz się zacząć od nowa, nie jesteś lojalny. Po prostu opóźniasz swoje zniszczenie, a oto część, do której większość mężczyzn się nie przyzna. To ty ją wybrałeś. Czy to z pożądania samotności, czy niskich standardów, to ty ją wpuściłeś. Zignorowałeś znaki, uciszyłeś swoją intuicję, a teraz płacisz cenę. Ale cierpienie będzie trwało, jeśli będziesz dalej okłamywał samego siebie. Bo prawda jest taka, żadna kobieta nigdy nie zrujnowała życia mężczyzny. On to zrobił, wybierając ją, a dopóki tego nie zaakceptujesz, będziesz powtarzał cykl, obwiniając kobiety, obwiniając społeczeństwo, obwiniając pecha, podczas gdy prawdziwym wrogiem jest twoja odmowa podniesienia standardów. Twój upadek nie zaczął się, gdy cię zdradziła. Zaczął się w momencie, w którym odmówiłeś jej jasnego zobaczenia. Wybaczałeś czerwone flagi. Romantyzowałeś dysfunkcję. Mówiłeś sobie, ona jest po prostu inna. Kiedy twoja dusza już krzyczała, ka uciekaj, ale zostałeś, nie z siły, ale ze strachu. Strachu przed zaczynaniem od nowa. Strachu przed byciem samym. Strachu przed przyznaniem, że zainwestowałeś swój czas, swoją energię, swoje serce w kogoś, kto nigdy nie był tego wart. A Machiavelli powiedziałby ci prawdę, której unikasz. Kto pozwala się oszukać, jest już w połowie podbity. Nie tylko ją wybrałeś, chroniłeś jej wizerunek. Nawet gdy cię wysysała, broniłeś jej przed przyjaciółmi. Tłumaczyłeś jej brak szacunku, a teraz cena to twój cel. Ale oto pobudka. Nie potrzebujesz więcej znaków. Potrzebujesz więcej szacunku dla samego siebie, ponieważ każda sekunda, którą spędzasz na usprawiedliwianiu jej obecności, jest sekundą skradzioną mężczyźnie, którym mógłbyś się stać. Ona cię nie zrujnowała. Ona cię ujawniła. Ta część ciebie nadal uzależniona od chaosu, aprobaty i potencjału. Ta wersja ciebie musi umrzeć, ponieważ żadna królowa nie podąży za mężczyzną, który klęka przed własnymi iluzjami. Oto zasada, która albo cię wyzwoli, albo utrzyma w niewoli chaosu. Nie wznosisz się dzięki szczęściu z kobietami. Wznosisz się, będąc bezwzględnym wobec swoich standardów. Świat nie będzie ci za to bił braw. Będą szydzić, nazywać cię kontrolującym, mówić, że jesteś szorstki, zimny, toksyczny. Ale niech mówią.
Ponieważ mężczyzna, który stoi sam ze spokojem, jest bogatszy niż ten, który jest otoczony chaosem przebranym za miłość. Jeśli coś w tobie dziś drgnęło, jeśli poczułeś, jak prawda przepala twoje iluzje, nie przewijaj tego. Ponieważ Machiavelli nie pisał dla chłopców pragnących komfortu. Pisał dla mężczyzn gotowych wygrywać. A żeby wygrać, musisz zrozumieć, każda kobieta, którą wpuszczasz do swojego życia, albo ostrzy twój miecz, albo tępi twoją krawędź. Nie ma neutralnej kobiety. Nie ma nieszkodliwego wyboru. Ona albo napędzi twoją misję, albo stanie się cichym wrogiem w twoich murach. Więc dokonaj wyboru jak król, a nie jak żebrak. Przetestuj ją, rzuć jej wyzwanie. Cofnij się i zobacz, co ujawni się pod twoją nieobecność. Ponieważ każda kobieta może zachowywać się dobrze, gdy patrzysz. Prawdziwe pytanie brzmi, kim staje się, gdy cię nie ma? Jeśli żyje zgodnie z twoimi wartościami, gdy nie ma nagrody, możesz mieć coś rzadkiego. Ale jeśli dryfuje w momencie, gdy przestajesz gonić, nigdy nie była twoja. Więc wybieraj mądrze, prowadź bezwzględnie i nigdy nie zapomnij. Mężczyzna, który boi się stracić kobietę, jest już przez nią posiadany. Ale mężczyzna, który boi się stracić swój cel, posiada świat. Jeśli znalazłeś wartość w tym filmie, polub, udostępnij i subskrybuj Echoes of Wisdom. Rozważ wsparcie kanału. Link znajduje się w opisie poniżej.